Hopie. Oho! Ale dostał! Ale dostał tą skopa! Halo, halo, siemaneczko, z tej strony Habi, dzisiaj, moi drodzy, niesamowite materiale. Zagramy sobie meczyk, w którym będziemy przejmować do każdego fraga broń przeciwnika. Meczyk będzie naprawdę ciekawy, interesujący, zostawiacie łapki w górę, subujcie i słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy na raście. Wcześniej, moi drodzy, miał być niby Samson, ale jednak to będzie raścik. Też ma fajna mapa do takich właśnie challenge'y. Słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy sobie, gdy jeszcze mamy wybór. Oczywiście z pięć siedem. Jeśli, moi drodzy, nikogo nie zabijemy, to po prostu będziemy startować, moi drodzy, z broni, która oczywiście jest wybrana przez nas, tak? Ale wydaje mi się, moi drodzy, że tutaj takiej opcji nawet nie... O nie! Na, na dystans ja, moi drodzy, chyba nie będę się bił, choć... Ej, kurka, teraz muszę iść po tą broń. Dobra, widzowie, czekajcie. Tutaj już nie mogę grać z tej broni, tylko wyłącznie z kosy. Dobra, poczekamy na gościa. Chyba midem będzie wchodził. Ale oby nie. Strzelaj, strzelaj tam sobie. Ole robi. Dobra. Lecę po broń. Chodź tutaj, wariacie. Dobra. Dawaj mi tą petkę. No, mamy to. Ale dostał tapa, moi drodzy, w głowę, nie? Ale dostał tapika w głowę, jak to siedzi? A, jeszcze muszę przejąć jego broń. A ta jego broń też jest Petunia. Petunia, nie, on chyba miał Digla. Chyba miał Digla z tego, co tutaj widziałem. Więc no cóż, moi drodzy, tak to zaczynamy. Tak, moi drodzy, zaczynamy ten meczyk. Trzy fragi, moi drodzy, na sam początek. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobry prognostyk na to, aby odcinek był bardzo udany. I, moi drodzy, słuchajcie, ten odcinek będzie pewnie bez większych cięć, ze względu na to, moi drodzy, że chciałbym, żebyście się trochę, no, posłuchali mnie i oczywiście oglądali swojego ulubionego youtubera, youtubera. O, YouTube, you, you, Dobra, tam gościu gra z tym. Z M czterdzieści, dobra. Flashyki, let's go.
Hello, motherfucker.
O nie! Dobra, trzymaj nejda! Chłopie! Ajajaj! Widzę, słuchajcie, no szkoda tej rundy, bo mogliśmy... <laughs> Ja w ogóle nie wiem, dlaczego w ogóle idę na mida, żeby tam fragi zdobyć, bo to jest najgorsza pozycja na tej mapie. Żeby tam broń w ogóle przejąć, no bo po prostu, wiecie, biegniecie, biegniecie i jest ciężko w ogóle tą broń dostać, bo z lewej, z prawej was strzelają. No nie wiecie, co się dzieje, nie? A to, tak, a to taka heca normalnie. Gościu był na blisko.
Dobra, fajnie, że przynajmniej asystę mamy. Ogólnie wam powiem, że to jest meczyk o awans dla naszego widza Azbuki. Ponieważ jesteśmy na jego koncie, jak pewnie widzicie, on jest w Habi Składzie, moi drodzy, więc was też nie może zabrać. I moi drodzy, wam powiem, że wspierający właśnie mają dostęp do klanu Habi Składu. Więc moi drodzy, zostańcie wspierającymi i oczywiście cieszcie się graniem w najlepszym klanie dla widzów w Polsce, moi drodzy. Oczywiście w Standoff dwa. A tutaj widzę, że druga, druga runda wygrana. Fajnie, fajnie. Naprawdę się to fajnie ogląda. dwadzieścia osiem pingu mam. Wcześniej w ogóle, moi drodzy, internetu nie miałem, nie? A sobie tu ściszę, bo chyba może, dro-, moi drodzy, trochę... A nie, w ogóle siedemdziesiąt procent, dobra. Wcześniej, moi drodzy, w ogóle internetu nie miałem, nie? Bo prądu zabrakło. A my tam wcześniej graliśmy z Digla e, i mieliśmy grać z M czterdzieści, więc moi drodzy, e, będziemy kupować odpowiedniki broni, które oczywiście mieliśmy nimi grać. E, czyli wcześniej ja zabiłem gościa z M czterdzieści, więc mamy M czterdzieści i moi drodzy, pójdę sobie na mida znowu. Um, cóż to w ogóle za jest... O kurde. A K R dwanaście. Dobra, trzymaj tam, chłopczyku. Ale dostałem strzały, on pewnie też dostał, bo mnie zaczął skanować. Ale to jest, moi drodzy, słuchajcie, to jest słaba pozycja, mam dwadzieścia osiem H P. Ale dobra, widzę, że tutaj gościa porobili, a drugi jest na midzie. Mój frag będzie... Aj, szkoda, widzowie, słuchajcie, no już tak się ustawiłem defensywnie z tym M czterdzieści, bo tak jakby, no... Nie będę ukrywał, moi drodzy, że to jest o, broń o wiele, wiele słabsza niż e, po prostu taki A K R dwanaście, prawda? Więc, więc wy też, moi drodzy, o tym pamiętajcie, ponieważ no później na meczach może wam się to przydać, na przykład jak będziecie grać, no nie wiem, mecz o awans, tak jak na przykład ja teraz, tylko że dla naszego widza drugiego. To jest jakiś kolega w enemy? Ale dostał! Mam asystę. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, ogólnie to jest bardzo fajny temat na to, żeby tutaj jak najwięcej asyst porobić. No tak teoretycznie, nie? Więc tak, rzucimy sobie najdzika. Pyk, pyk, siemano. To ja, elo.
No hejka.
Czy to jakiś wariat? Oczywiście, że jest A W P R. Oj, nie, nie, nie. O panie! Trzymaj, dawaj mi tutaj A W P-kę. Dobra, mamy A W P-kę, moi drodzy. Ale karamba, co to się w ogóle stało? Ja go nie mogłem trafić później. O, i na B. No i jest. Ogólnie wydaje mi się, że w tym odcinku nie zrobimy zbyt dużo fragów, ponieważ... O, fal. No tak jakby, moi drodzy, to jest challenge trochę, trochę, moi drodzy, skomplikowany. No nie ukrywać, moi drodzy, tego nie można, że ten challenge jest po prostu trochę trudny mm, na zdobycie jak najwięcej ilości fragów. No bo wiecie, trzeba zmieniać broń i tak dalej, lecieć z tematem. Normalnie akcja się dzieje jak nie wiadomo co. Ale my lubimy akcję, moi drodzy. Wy lubicie akcję. Dobra.
Trzymaj, Nejda, funfel. Tutaj można spalić to. Dobra, wiecie co? Ale dostał! Ale dostał tą skupa! Normalnie jaka w formie chyba jestem. Aż gościu wyszedł z meczu, bana dostał na trzydzieści minut, nie? I przy okazji, moi drodzy, na weekendzie, jutro bądź też w niedzielę, szykuje się potężny opening jeden. Ale w majówkę, moi drodzy, zaczynamy z czymś naprawdę grubym, będziecie mega szczęśliwi. No i będziecie, moi drodzy, mogli dostać jedną skrzynkę za darmo w standoffie. A dlaczego, moi drodzy? Zobaczcie, moi drodzy, majóweczkę. Nie będę tutaj nic za dużo mówił. Po prostu tak będzie. A ja lecę na typa. Let's go. Nic mnie nie powstrzyma. O nie! Karamba. No jednak powstrzymał mnie gościu w enemy, nie? <laughs> Ja na gościa lecę. Ja w ogóle nie wiem, dlaczego go nie trafiłem, bo tak jakby easy frag był, nie? A tak jakby jakoś, nie wiem, postrzelałem trochę w ścianę i gościa nie trafiło. Ale kolega tutaj fajnie nawet przyciągnął to full auto. Z M szesnaście. A mi się wydaje, że dużo teraz graczy gra właśnie na pecetach. Wiecie, na pecetach i tak dalej. My też, moi drodzy, coś szukujemy, e, jeśli chodzi o ten temat na kanale. Nie martwcie się, moi drodzy, będzie fajnie, będzie się działo, a my teraz musimy kupić odpowiednik tego, co mieliśmy wcześniej, czyli oczywiście e, M P siedem, M P pięć. Mamy, moi drodzy, w dłoniach, lecimy z tematem i let's go. W sumie teraz sobie podejdę znowu pod ten bombsite A, bo tak mi się wydaje, że tam jest dużo fragów i możemy tutaj coś naprawdę fajnie pokminić. Bo i tak na dorsy gościu wszedł, więc lecimy. Okej. Co jest grane? Jakie skany od razu poszły? Oponenci w szoku. No ja też. Trzymaj palaka, funfel. Dobra. Gościa nie zabiłem, niestety ci się nie udało, ale na B wchodzą chyba dwójka. To może będzie okazja. Okej, mid gra, hop. Ajajaj. Znowu, moi drodzy, ten sam gościu mnie zabił. W ogóle ten wal jest naprawdę potężny. Fajnie się nim gra i wam też polecam pograć tym walem, bo jest, yy, jest potencjał, jest potencjał, widzowie. Zawsze, moi drodzy, sprawdzajcie tą przybudówkę po prawej stronie, bo tam zazwyczaj ludzie stoją, nie? Chłop chyba nie wie, że to jest bombsite B. Chłop gra bez słuchawek, nie? Tak, żeby do, tak dobrze strzelać, a grać bez słuchawek. No to jest, moi drodzy, skandal. Słuchajcie, wy też zainwestujcie w słuchawki, jeśli gracie bez, no bo słuchawki, moi drodzy, jednak oddają często. Podgłosić. Ojejku, jaki błąd, jaki błąd, tutaj nie można wyskakiwać, bo wy macie, moi drodzy, duży minus tego, że jest duży recoil, a wasz kolega na przykład, yy, wasz kolega na przykład yy, w enemy na przykład ma bardzo łatwą opcję, żeby po prostu wygrać yy, daną rundę, dany pojedynek i tak dalej. Gościu ma osiem fragów, dobra. Ja nie mogę być, moi drodzy, gorszy, lecę.
Słyszałem chyba, że tutaj ktoś siedzi, ale nie będę podbijał na razie. Niech sobie ten gościu wejdzie pierwszy. Ma lepszą broń. Ja będę dobijał, bo mam słabszą. Jeszcze na midzie musi grać. Na sto procent gra na midzie. No i siemano, ma wala. Dobra. Nie mam jak uciec trochę. Dobra, uciekam. Essa! Dobra, udało się. Gdzie on siedzi tam? W tym rogu. Nice! Ile on w ogóle dostał ode mnie? Ale naprawdę musiał sporo dostać. No zobaczcie, moi drodzy, jak to jego normalnie potelepało tymi <laughs> nabojami, nie? Ale fajnie, mamy wala, moi drodzy. Mamy jedną z najmocniejszych broni w grze. Oczywiście tam nie dodając na przykład jakichś, nie wiem, spasy, nie spasy, ale w ogóle gości jest już trzech, już stracili wiarę. No gości już nie wierzą, nie? Że jeszcze to grają. Dobra, więc my tak. Fleszyk na oponentów, pyk. Tutaj kolega też fajnego fleszyka dał. Więc tak, najdzik, jakiś taki w głąb bardziej. Chłop pisze, że zero przecinek osiemdziesiąt dwa K D. O, ale mi zasadził! Wow! Ja widziałem chyba gościa po lewej, a tam A W P mi normalnie zasadza bombę. No dawaj, zabij go, no. No w końcu. Przecież to takie nudne było już ten pojedynek, moi drodzy, był nudniejszy niż lekcja historii w szkole. I to bez kitu. Kolega ma przypał, ale on, on, on jeszcze o tym nie wie, nie? Dobra. siedem dwa. Jak myślicie, moi drodzy, będzie awans? Bo tam chyba brakowało, nie wiem, dwudziestu, tak mi się wydaje. Czy będzie awans? No mam nadzieję, że będzie, że tutaj będzie naprawdę fajnie. W ogóle sześć fragów robię, to jest... To jest niemożliwe, moi drodzy. Przy takim meczu to jest niemożliwe. Ja to powinienem zrobić chyba z piętnaście. Dobra, chłopaków znów czterech w enemy, a my z Diglem, moi drodzy, lecimy na A. W ogóle z paką lecimy. A dobra tam. Trudno. Jest już gościu. Ohohoho! Ja lecę po broń, widzowie. Przecież ja nie mogę. Gdzie ta broń? Dobra, mamy brońkę. Jazda. Ale gość takiego tapa wyrwał. No chłop pewnie przez pół swojej, swojego życia w tej grze nie wyrwał takiego tapa, jak teraz wyrwał. Chodź tutaj. Skibidibidubadu. Dobra, mamy to, widzowie. Mamy kolejny frag. Przejęta broń, moi drodzy. I teraz w ogóle ciężkie zadanie. Będziemy grać z Uspa. No, Uspa, moi drodzy, to dawno nie grałem na takiej rundzie, gdzie no po prostu trzeba zagrać albo eko, albo, moi drodzy, jakiegoś forsa. A ja, moi drodzy, lecę z uspem. No dobra, trudno. Trudno tak naprawdę. Polecimy, zobaczymy znowu z paczuszką. Widać, moi drodzy, że ta paczka mnie lubi, nie? Widać, że ta paczka mnie lubi. W ogóle dwadzieścia siedem punktów mam. A, co do punktów, moi drodzy, postanowiłem, że taki, wczoraj taki pomysł wpadł y, od takiego widza, że tyle, ile punktów zdobędziemy w grze, tyle golda rozdamy jakiemuś widzowi. Co wy na to? Myślicie, że to jest taki fajny pomysł? Czy jednak jest to lichy pomysł?
Jak ja zaplantuję, to już stracą wiarę przecież. Ale dobra. Fleszyk, bam. Jeszcze gościu. Ajajaj, no szkoda, moi drodzy, szkoda. Przejmować w ogóle zapraszam was, moi drodzy, na mojego TikToka, gdzie ostatnio chyba częściej niż zawsze odpalam streamki dla was i te streamki są zazwyczaj tak koło dwudziestej trzeciej, gdy na przykład zaczynam grać z jakąś ekipą i na przykład gramy o awans do, nie wiem, do legendy. Chłopy aż dały smoka w dorsy. Więc uważam, że to jest fajny pomysł. Yy, taki, bo wiecie, tak jakby ja wtedy sobie gram, a wy na przykład możecie sobie... O kurka wodna. Hopie. Oho! No to teraz nieźle. Dobra, już tutaj nie będę strzelał w tego typa. Choć chciałem Fragensa zdobyć, a I M szesnaście na koniec przejęte, ale tak naprawdę tu dużej różnicy, moi drodzy, nam nie robi. dziewięć cztery cztery robimy. Uważam meczyk za naprawdę udany, pomimo tego, że to był challenge. Graliśmy na Goldy dwa, Gold jeden, jakiś tam, jakiś tam ranked. I będzie awans, moi drodzy, będzie awans na koncie Azbuki do Golda dwa. Słuchajcie, moi drodzy, zobaczymy jeszcze, ile dostaniemy, moi kochani, punktów expa. I także, moi drodzy, co dostaniemy na przykład od standoffa. Tak normalnie. Ty, w ogóle dostaliśmy tyle punktów, że zaraz normalnie będzie do Golda trzy, nie? Taka jazda będzie. A expa dostaliśmy tysiąc, no tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, coś takiego. Ja, moi drodzy, bardzo dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się, grajcie, do usłyszenia i hejka.